Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o tym, co się może wydarzyć w końcówce miesiąca, bo przypomnę, dzisiaj i jutro rynki cały czas pracują. Jako że wydarzenia ostatnich dni przyniosły nam rewanż popytu za ryzyko i próbę odreagowania. I dodatkowo, jeżeli zobaczymy, co się dzieje dzisiaj o poranku, że mamy znowu utrzymywanie się euro-dolara nad poziomem 1,07, rentowności amerykańskich obligacji jakoś nie chcą rosnąć, a dodatkowo obserwujemy wzrosty indeksów giełdowych w Chinach, to jest bardzo, bardzo prawdopodobne, że popyt na ryzyko będzie atakować w przestrzeni całego świata, a przede wszystkim na rynkach emerging markets. To, że mamy kolejną sesję wzrostową na indeksie giełdowym w Hongkongu, oznacza, że oddalamy się od tej super ważnej średniej 200-sesyjnej na wykresie dziennym, więc przejście tego poziomu będzie oznaczało i będzie już oznacza moim zdaniem ogromną szansę na zmianę długoterminowego trendu ze spadkowego, który trwa już tyle, tyle kwartałów, na wzrostowy. I jeżeli tak się stanie, to w pierwszej kolejności będzie to wielka zachęta do tego, żeby liczyć na to, że światowe ożywienie gospodarcze wchodzi w kolejną fazę, ponieważ to, co się dzieje w Chinach, jest potwierdzone na przykład zachowaniem ceny miedzi i to, że mamy sygnały, że światowe ożywienie gospodarcze będzie wchodziło w kolejną fazę, jest bardzo dobrą wiadomością dla rynków europejskich, dla niemieckiego DAX-a, a w szczególności dla rynków emerging markets, czyli takiego parkietu jak na przykład Warszawa. Więc jeżeli będziemy świadkami wzrostów euro-dolara, wzrostów giełdy w Chinach, to rozbieżność w zachowaniach warszawskich indeksów, zwłaszcza indeksu WIG20, względem tego, co się będzie działo w Niemczech, a zwłaszcza względem tego, co się może wydarzyć w Stanach Zjednoczonych, powinna być coraz większa i europejskie parkiety, zwłaszcza tutaj Polski, rynków emerging markets, środkowej Europy, powinny pokazywać swoją dodatkową relatywną siłę. Dlatego też ja się nie dziwię, że popyt na ryzyko utrzymuje się raczej blisko oporów niż blisko wsparć, że warszawski parkiet tak słabo zareagował na korektę, która ma miejsce cały czas na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych, ponieważ moim zdaniem rynek zbiera siły do ruchu na coraz wyższe poziomy, żeby przełamać 2530 punktów, czyli górne ograniczenie tegorocznego kanału wzrostowego, a później, żeby przełamać ważne opory w rejonie 2600-2650, No i żeby po prostu kontynuować wspinaczkę na coraz, coraz wyższe poziomy. Ja przypominam, że sytuacja na indeksie WIG20 zaczyna przypominać tą sprzed 2 miesięcy na rynku miedzi. Na rynku miedzi też mieliśmy kilka podejść pod poziom 8650, a każda korekta spadkowa kończyła się wyżej, czyli ten dołek był ustanowiony wyżej niż wcześniejszy. I to sygnalizowało, że popyt na ryzyko próbuje atakować i faktycznie doszło do wybicia górą. Parę miesięcy temu mieliśmy podobną sytuację na Bitcoinie, gdzie też konsolidacja trwała w kolejnym takim zakresie, pasie wahań. Każda korekta spadkowa od oporu tworzyła swoje dno wyżej. No i to była zapowiedź, to było zapowiedzią tego, że kolejny ruch wzrostowy będzie miał miejsce i faktycznie tak było. No i teraz proszę zwrócić uwagę, co się dzieje na indeksie WIG20. Kolejny raz podchodzimy pod indeks, pod poziom 2520, 2530. Mamy jakieś spadkowe odbicie, ale to odbicie tworzy swój dołek wyżej. Więc moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo tego, że indeks WIG20 będzie próbował przebić opory i ruszyć mocno w górę. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Jeżeli popyt na ryzyko ma ochotę na coś poważniejszego niż taki krótkoterminowy ruch, który może okazać się pułapką, to temu powinien towarzyszyć ruch umacniający polskiego złotego na całym indeksie, czyli równolegle na dolar złotym i na euro złotym. Jeżeli będziemy świadkami faktycznie, że tak się dzieje, że polski złoty się umacnia, euro-dolar rośnie, a indeks WIG20 także zdradza ochotę na wzrosty, to prawdopodobnie będzie to ogromnie zwiększało prawdopodobieństwo, że szykuje się trwałe przejście przez te poważne, bardzo, bardzo ważne opory. Końcówka tego miesiąca, jako że ma wymiar przede wszystkim statystyczny, powinna przynieść atak popytu na ryzyko, bo najbardziej obawialiśmy się tego, że w weekend dojdzie do jakiejś eskalacji konfliktu zbrojnego. Nic takiego się nie wydarzyło, więc popyt na ryzyko ma otwartą przestrzeń do tego, żeby wyciągać rynki ryzyka tak wysoko, jak tylko się da. A przypomnę, że zaksięgowanie kwietnia na plusie będzie oznaczało także, że wyniki poszczególnych funduszy, zwłaszcza tych, które odzwierciedlają to, co się dzieje na giełdzie papierów wartościowych, będzie pozytywne. No i jeżeli tak się stanie, to jeszcze bardziej będzie się zwiększała szansa na to, że w kolejnych miesiącach obserwujący wyniki inwestycyjne funduszy polskich akcyjnych będą zauważać, że stopy procentowe są na poziomach niezmienionych z perspektywą spadkową.
A indeks WIG20, w ogóle indeksy giełdowe w Warszawie rosną i być może tutaj jest szansa na to, żeby szukać bardzo interesującej stopy zwrotu. Więc moim zdaniem w interesie funduszy, a zwłaszcza polskich instytucji finansowych, będzie wyciągnięcie warszawskich indeksów giełdowych tak wysoko, jak tylko się da i będę zdziwiony, jeżeli tak się nie stanie. Ale także warto pamiętać o lokalnej specyfice. Polska lokalna specyfika jest taka, że mamy dwa święta do dyskontowania, a równolegle mamy w tym samym czasie super ważne wydarzenia w skali globalnej. Czyli w środę o 20 mamy decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych, która na pewno ruszy eurodolarem i później na pewno ruszy polskim złotym. A jak wiemy, jeżeli nie ma polskich instytucji, to rynek jest bardzo, bardzo płytki i można robić różne tak zwane cuda na rynku polskiego złotego. Plus mamy w piątek dane z amerykańskiego rynku pracy, payrollsy. I rynek naprawdę będzie musiał podjąć decyzję, w którą stronę ruszyć, jak zinterpretować te decyzje, a my będziemy na majówce, będziemy spali dopiero prawdopodobnie za tydzień w poniedziałek. Warszawski rynek, tak giełdowy, jak i na przykład obligacja, zwłaszcza giełdowy, otworzy się z wielką luką wzrostową albo spadkową, w zależności od tego, jak rynek będzie dyskontował te dane. Jak wiecie, moim zdaniem Fed będzie chciał dowieść gołębie nastawienie, nie będzie chciał zmieniać nastawienia względem tego swojego komunikatu, który był zmieniony w grudniu, bo ponieważ wtedy Fed dokonał pivotu mentalnego i zaczął sygnalizować 3 obniżki stóp procentowych, więc moim zdaniem zostanie to dowiezione, no ponieważ zbliżają się wybory prezydenckie, nie oszukujmy się. I w takiej sytuacji będzie to czynnik zachęcający do tego, żeby ruszyć rynkiem euro-dolara, ale w tym wypadku przecenić, osłabić amerykańskiego dolara. A dzisiaj jeszcze dodatkowo może się pojawić sygnał z niemieckiej gospodarki, ponieważ poznamy wstępne dane o inflacji w Niemczech. Jeżeli się okaże, że ta inflacja zaczyna znowu wykręcać w górę, to podobne zjawisko jak 2 miesiące, 3 miesiące temu dla amerykańskiego dolara może zacząć działać na korzyść europejskiej waluty. Jako że rynek już teraz zaczyna dyskontować koniec dezinflacji, a początek kolejnej fazy inflacyjnej dla Stanów Zjednoczonych, oddala się więc perspektywa obniżek stóp procentowych. Jako że te zjawiska w gospodarce są przesunięte o parę miesięcy względem Europy, no to tworzenie teraz lokalnego ekstremum na inflacji w Niemczech może sygnalizować, że podobne zjawisko w perspektywie następnych miesięcy pojawi się w Europie, czyli koniec dezinflacji w Europie, początek inflacji, a w takiej sytuacji zaczną się oddalać perspektywy obniżki stóp procentowych w Eurolandzie. I właśnie ten czynnik może być bardzo silnie sprzyjający temu, że w kolejnych tygodniach W kolejnych dniach, w kolejnych miesiącach euro-dolar pójdzie raczej w górę niż w dół. Dlatego też, drodzy Państwo, ja bardzo, bardzo uczulam na to, żeby obserwować euro-dolara w okolicach 1,07. Każde utrzymywanie powyżej sygnalizuje i faworyzuje scenariusze prowzrostowe, nawet w średnim terminie, ale każde przejście poniżej to jest negatywna informacja, tak dla euro, tak dla giełd papierów wartościowych, zwłaszcza rynków emerging markets, ale oczywiście pozytywna dla amerykańskiego dolara. Więc 1,07 działa, ładnie się ten poziom obronił i zobaczymy, co dalej. Dzisiaj patrzymy na inflację z Niemczech. Im wyższa oczywiście, tym większa presja na europejską walutę, pozytywna presja na europejską walutę, tym mocniej euro, dolar powinien pójść w górę i tym bardziej na fali tego, co się dzieje na euro-dolarze, powinny zyskiwać polskie aktywa. Tak polskie akcje, jak i polski złoty. Jeżeli dolar złoty spadłby poniżej 4, to byłby to jednoznaczny sygnał, że kończymy także korektę, ten ruch wzrostowy na euro-dolar, na polskim złotym i zwiększa się prawdopodobieństwo, że w majówkę będziemy świadkami dalszej fali umocnienia jednak polskiego złotego, więc poziom 4 złotych jest teraz kluczowy. Dziękuję za odsłuchanie tego szybkiego materiału. Drodzy Państwo, jako że trwa majówka, ja też jestem na wyjazdach, więc teraz przez tydzień będziemy się spotykać bardzo często w formacie live'ów, nawet o poranku. Ale tak czy siak zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Będziemy sobie oczywiście robić live po danych o inflacji, więc dzięki za obecność. Zapraszam dzisiaj po południu. Zobaczymy, w którą stronę rynki się ruszą, ale moim zdaniem jest większa szansa na atak popytu na ryzyko. Trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!